Hej, witam Was wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland. O Selenie Gomez ostatnio było cicho, więc wróciła do starych sposobów wywoływania dram, czyli lajkuj posty swoich byłych, aż zaczną o tym gadać. I uwaga, niespodzianka dla Was. Tym razem nie chodzi o zdjęcia Justina Biebera bez koszulki, czy zdjęcia Jeleny sprzed 10 lat. I uwaga, teraz chwila dla Was. Możecie się zastanowić i zgadywać, o kogo teraz może chodzić. Tak, dobrze pomyśleliście, o zdjęcia Seleny i The Weeknd sprzed 6 lat. Także mamy troszeczkę świeższą informację, wiecie, taką bardziej na czasie. W dzisiejszym podcaście wspomnę trochę na temat serialu The Idol, o którym jest teraz bardzo głośno, i o samej sprawie, żebyście mieli całe tło. The Idol, nowa produkcja HBO. Chyba nie muszę mówić, ile kontrowersji wywołał ten serial z Lily Rose Depp i The Weeknd w roli głównej. Szczerze mówiąc, miałam tego nie oglądać, ale namówiliście mnie. Dzięki bardzo za podesłanie mi tak cudownej produkcji. Zainteresowała mnie fabuła, bo miał być to serial o celebrytce Hollywood, o całej ciemnej stronie przemysłu, więc wiecie, mój konik. Również o jej problemach ze zdrowiem psychicznym, jakąś traumą i tak dalej. A dostaliśmy tanie, za przeproszeniem, porno, przerywane dennymi, nic nie wnoszącymi dialogami z komentarzami nie na miejscu. O komentarzach nie na miejscu chodzi mi, wiecie, wyspa, wiecie jaka, albo komentarz na temat Kanye Westa, nieważne, nie wnikajmy. The Weeknd powinien jednak zostać przy muzyce, bo aktorem jest drewnianym. Lily Rose nie widziałam w innych produkcjach, więc tu się nie wypowiem, ale w tej produkcji to jest właściwie aktorka jednej twarzy. Chociaż może w pewnym sensie nie jest to jej wina, bo jej postać od samego początku była źle napisana, jest kompletnie bezbarwna, pozbawiona charakteru. Serial się dłuży, jest właściwie o niczym i w skrócie marnujecie 5 godzin swojego życia. Dzięki Bogu, że miał to tylko 5 odcinków i nie dostanie drugiego sezonu. Jedna kwestia, która miała jakikolwiek sens, to trauma głównej bohaterki zafundowana przez zmarłą matkę. Problem w tym, że ta trauma i jej zmagania w ogóle nie były tutaj przedstawione. Mamy scenkę, gdzie przez 3 sekundy płacze, tak właściwie nie wiemy konkretnie z jakiego powodu, bo nie dostaliśmy żadnego backgroundu tej sprawy, a za 5 minut uprawia sobie seks, wiadomo, i robi imprezę i właściwie Sama trauma jest też przedstawiona w sposób głupi. Co chwilę pokazują nam szczotkę do włosów, zamiast pokazać nam faktyczne flashbacki z przeszłości. I jak już myślałam sobie, że jedna, jedyna rzecz coś znaczy w tej fabule, to uwaga, spoiler, na koniec okazuje się, że to wszystko jest kłamstwo i oglądaliśmy przez 5 godzin jednego kłamliwego toksyka manipulującego drugim kłamliwym toksykiem na zmianę. Połowa wątków jest w ogóle ucięta, mam wrażenie, że ten serial powstał tylko po to, żeby wszyscy mogli popatrzeć sobie na goły tyłek Lily Rose, bo ubrana ona nie jest w ani jednej scenie, co w takiej ilości jest po prostu niesmaczne. Podejrzewam, że w filmach dla dorosłych można znaleźć więcej fabuły i lepsze sceny wiadomo czego niż tutaj, ale dobra, mniejsza o ten serial, jest po prostu głupi i jak ktoś rozwodzi się nad głębią tej fabuły czy czegokolwiek, co się tam dzieje, to zwyczajnie doszukuje się czegoś dobrego w beznadziejnym, źle zrobionym serialu i żeby nie było, nie jest to tylko moja opinia. Od krytyków serial dostał tragiczne noty, kilka razy serial miał zostać skasowany, a w internecie huczy od negatywnych opinii. Jedyny plus to memy z nieudolnego aktorstwa Abla. Ale tak jak Wam mówiłam, zły PR to też jest jakiś PR. Wiecie, o samym serialu mówi się teraz bardzo dużo, tak samo jak o samym The Weeknd. I bez wątpienia ma teraz swoje 5 minut. I tak się okazuje, że ktoś chce pod te 5 minut się trochę podczepić. Selena Gomez lajkuje stare zdjęcia z Ablem. Wczoraj Selena znowu nie miała co robić w nocy ze swoim życiem, więc usunęła zdjęcie z dziewczyną The Weeknd, Simi Kedrą, które sama wrzuciła w tym czasie, kiedy The Weeknd zaczął się z nią spotykać, żeby wywołać kolejną dramę, której wtedy akurat potrzebowała. Teraz potrzebuje kolejnej. A potem odszukała stare zdjęcia z Ablem z 2017 roku, kiedy byli razem, aka byli w PR-ze, i polajkowała je. Co jest śmieszne, bo wiecie, Selena wielokrotnie w wywiadach pomijała jakoś związek z The Weeknd. Kiedy mówiła o swojej historii randkowania, mówiła tak, jakby go w ogóle nie było, tak jakby jej ostatnim i odwiecznym byłym zawsze był tylko Justin Bieber. Przykładowo wywiad z Nikkie Tutorials z 2020 roku. Selena powiedziała w nim dokładnie: jestem singielką od 5 lat. Więc teraz szybka matma. 2020 rok minus 5 lat. Wychodzi nam 2015 rok. A Selena i The Weeknd spotykali się aka mieli PR, od stycznia 2017 roku do października 2017 roku. 2017! Więc jakim cudem od 2015 mogła być singielką przez 5 lat, skoro w 2017 była z The Weeknd? Nie wspominając już o tym, że po związku z The Weeknd chwilowo twierdzi, że wróciła do Justina. Wymazała go kompletnie z pamięci i w mediach podtrzymała jedynie narrację, że ostatnim jej facetem był Justin. A tutaj zupełnie z przypadku, kiedy kontrowersje The Idol są na czasie i o The Weeknd dużo się mówi, Selena postanowiła się podczepić pod jego 5 minut i przypomnieć wam wszystkim, że 6 lat temu to ona z nim była. Ona była jego byłą 6 lat temu. Selena całą swoją karierę buduje na kimś innym. Czy to na nazwisku Justina, czy to na The Weeknd, czy momentami czasem atakuje też dziewczyny swoich byłych, typu na przykład Bella Hadid, z którą też miała dramy, albo Hailey Bieber, z którym miała ostatnio głośną dramę. Jest trochę taką pijawką, która nie potrafi sama siebie wypromować i swoich nowości, więc podczepia się pod inne osoby i liczy na to, że jakoś na tym wypłynie. A że przez lata jej fani wybielają jej wizerunek po każdej wtopie, to nauczyła się po prostu, że wszystko uchodzi jej na sucho i jest zamiatane pod dywan. Wie, czegokolwiek by nie odwaliła, to po prostu wszystko wytłumaczycie. Lajkuje posty na Instagramie, o, bo ktoś inny używa jej konta. Przewracała się na dywanie, bo była pijana, o, to po prostu tylko buty, obcas jej się urwał, wiadomo. Nic takiego się nie stało. Selena wywołuje jakąś dramę, nie, to nie jej wina, ktoś ją sprowokował. Selena wypowiada się chamsko na temat przyjaciółki, która uratowała jej życie, ale ona miała powód, bo teraz ze sobą nie rozmawiają. A poza tym to nie było takie tragiczne. Myślę, że może kiedyś zrozumiecie, że Selenie bardzo daleko do dobrej osoby o nieskazitelnym wizerunku. Selena kocha atencję. Wie, jak wami manipulować, a jeszcze lepiej wie, jak się na tym wszystkim wybielić. Za każdym razem, kiedy potrzebuje waszego wsparcia przy jakiejś dramie, żebyście najeżdżali na kogoś innego, to mówi o tym, jak bardzo was kocha, tak jak to było przy ostatniej dramie, tylko po to, żebyście robili to, czego ona potrzebuje. The Weeknd sam śpiewał o niej, że dramy, które wywołuje, wracają do niej ze zdwojoną siłą i tak samo dostaje jej się potem po tyłku. Justin Bieber śpiewał, że Selena wykorzystuje jego nazwisko do swoich celów i wybija się na nim. Charlie Puth śpiewał, że Selenie zależy jedynie na atencji i powinno wam to dać do myślenia, bo sama Selena powiedziała, że kiedy nie ma dramy w jej życiu, ona się po prostu nudzi. Ale czego Selena nie zrobi, żeby wypromować swój nowy album? I przypominam, że za moment jest też premiera trzeciego sezonu Only Murders in the Building, więc wiecie, po co to robi. I to nie jest tak, że ja teraz manipuluję jakimiś faktami. Ja Wam przypominam konkretne słowa i cytaty Seleny z wywiadów, które po prostu Pamiętam. Więc nie ma tutaj mowy o żadnych manipulacjach czy wymyślaniu. Dostajecie wszystko na tacy i Selena sama się wkopuje swoimi słowami, ale wy po prostu tego nie widzicie i wymazujecie to z pamięci. Przypominam wam, że kiedy, nie wiem, Justin miał wtopę z jakimś wyszukiwaniem strojów z Coachelli Seleny, chociaż nawet nie wiadomo, czy faktycznie o to chodziło, to drama była niesamowita o tym, że gość ma obsesję, że w ogóle mu się totalnie obkleiło i tak dalej. Kiedy Hailey robi cokolwiek podobnego, zakłada coś podobnego do Seleny, to wychodzi na to, że ma obsesję na punkcie byłej swojego aktualnego męża. Ogólnie swojego męża. Więc za każdym razem wszyscy mają obsesję, tylko nie Selena. I zauważcie, że w internecie o tym nie będzie się mówić, nie będzie o tym głośno. Napiszą o tym dwa konta i to zostanie zamiecione pod dywan, tak jak zwykle. Ja jestem tutaj od tego, żeby to nie zostało zamiatane pod dywan. Dajcie znać, co myślicie o samym serialu The Idol. Jestem ciekawa, czy znajdzie się chociaż jedna osoba, której faktycznie się to podobało. I wiecie, uargumentujcie to jakoś. I co uważacie o zachowaniu Seleny, które jest klasycznie takie samo od kilkudziesięciu lat. Jeśli podcast Wam się podobał, zostawcie lajka i suba i dziękuję Wam bardzo za uwagę.